Witam, to ja MultiJurek jeden dwa trzy, a to jest mój drugi już escape i dziś będę zmagał się z wyzwaniami tego oto gracza. Tutaj są zasady, gry na peaceful, e, tu mam, dam wam mapkę i sobie sami przeczytacie zasady. Tutaj czerwony dywan zasady, żółty dywan dodatkowe info, czarny dywan ekwipunek, pomarańczowy dywan wyjście ze spawnu. W tym levelu nie wolno używać sprintu, poziom trudności levelu easy, zapraszam do skakania w kuli. Aha. Agha. Dobra, to pierwsze co to, to zrobię to. Pamiętaj, nie używaj sprintu na tym levelu. Łatwo ci mówi. Dobra, to ja idę do pierwszego levela. A, i tam jest skrzyneczka, widziałem. Gdzie ta skrzynka? Tutaj jest skrzyneczka. O, fajnie, fajnie, fajnie. Już raz nagrywałem, ale niestety mi mikrofon się wyłączył. I wiecie, jak to jest. Zaraz, a mam pytanie. Czy tu trzeba iść? Dobra. Ojej, nie rozpędziłem się. Chyba tak, tutaj mogę używać sprintu. Ojej. Ten klocek. Do tej... A i dlaczego nie pojawiają się odcinki ym, tamtego parkura też? Dobrze sobie pokicać. Nazywa się ta... O, żelazo nazywa się. A dlatego, że na razie usunąłem tą mapkę, bo musiałem mieć sformatowanego Minecrafta. O Jezu. O Jezus, co ja powiedziałem? Sformatowanego Minecrafta. O, żelazo. Właśnie, tutaj już przechodziłem to raz, tu, tutaj na tym byłem miejscu, ale niestety właśnie ten mikrofon był odłączony, więc nie było mnie słychać. I niestety muszę od nowa przechodzić.
Opa, nawet bez tego przeskoczyłem. Sekundę, zaraz będę. No dobra, jestem tutaj. O. Dobra, i chyba tam trzeba doskoczyć. Jej, dobra. Zaraz będę. No dobra, jestem i będę skakał, bo musiałem się napić wody. A i tego tutaj zwaliłem. No. Dobra, ze dwóch znowu. No dobra. O ja. Jakoś... A, i dlaczego jabłko zjadłem? Dlatego, że byłem, bo sobie przechodziłem to i jak już byłem tam, to spadłem. Dobra. No. Ała, właśnie stąd spadłem też. O, dobra. Co? O nie, no. Jak już się nauczyłem przechodzić. No znowu. To jest pa- parkour akurat dla mnie. Tak. No nie, zawisłem już. Dobra, y, ja zaraz będę tam. Albo tu, tu, tu. Nie, tam, tam, tam. No dobra. Skaczę dalej. No dobra, nie zauważyłem tej drabinki. No nie, po co ja skoczyłem?
E, to naprawdę jest wkurzające. Mapka jest naprawdę dla mnie stworzona. O, najgorszy moment. No znowu zawisłem. Mam pomysł. E, nie da się. A może z jabłek się da zrobić blok? Nie, nie da się. Dobra, znowu jak będę tu, to się widzę z wami. No dobra. Jaki bijacz. Patrzcie, jakie bijacze. Zaraz będę. No dobra, sorry. Jest. Dobra. Nie. Dobra, przejdę czy nie przejdę? Dobra. No dobra. Woda. O kurde, jeszcze gorzej. Coś nie rozumiem. Hmm. Dobra, nie wiem, o co chodzi tu. Zaraz będę. Dobra, w wersji jeden dwa trzy pewnie one wyrzucały, więc jak go się zaatakowało, to muszę inaczej so- zrobić, sorry. Zrobię tak. Poczekajcie. No dobra. I tutaj się pewnie tak. Tu pewnie tak. Tu pewnie tak. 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 Ojej. No tak, zapomniałem zrobić.
Ojejku, zapomniałem o shifcie. Dobra. O ja. Dobra, zobaczę, ile się nagrywa. No dobra, przeskoczyłem. A teraz przeskoczę, przeskoczę to. Nie. No dobra. Ładnie. I... Ja. Dobra. I o, o. Oła. Dobra. Chyba to by było dzisiaj na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Życzę miłego oglądania kolejnych i kolejnych i kolejnych odcinków. Dobra. Bye bye.